Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś mamy 24, a więc mam z numerem 24, neonowe 7 i tutaj zadyszkę Gwiezdna Fortuna, płynne złoto, bonus 7, góra kasy. Udało mi się jeszcze na dobry rok znaleźć. No i mam jeszcze dzisiaj pełny portfel. Jeszcze spróbujemy go, bo jest to numerów 25. Jeżeli mi się uda kupić numer 25, to też wstawię. I zaczynamy. Także dzisiaj też na taki bogatszy odcinek, 85 zł. I tutaj szukamy siódemki. Neonowe 7. Czy pokaże się nam siódemka? Jest 9, 6, 5. Dalej 2, 9. Tutaj mam 4. Jeszcze jedna czwóreczka. Kolejna piątka. 6 i 2. Nie ma. Gwiezdna Fortuna. Mam ten kolor. Już dawno w sumie takiego nie widziałam. U mnie był ten drugi, a teraz się pojawił właśnie ten. Tutaj szukamy 23, 39, 6, 21 <clears throat> i 32. Takich liczb możemy znaleźć też dolara albo gwiazdę. I mamy tak 41, 37 nie ma, 16 nie ma, 18 i 34 nie ma, 14, 33 blisko, tu jest dziewiątka, 11 i 25 <clears throat> nie ma. Dalej mam 27, też nie ma, 28, jedynka, 19 i 15 nie ma. I ostatni tutaj rządek. 2 nie ma, 17 też nie, 36, no niestety, trójka i czwórka. Także tutaj jest też gwiezdna przegrana. Płynne złoto.
I szukamy. 31, 8, 19, 24 i 13. A mam tak 15, 18, 22 nie ma, 37 i 33 też nie ma. Dalej 28, 1, tu mam 11, 34 i 35. No nic z tych liczb się nie trafia. Dalej, co tutaj mamy? 19. O, mam 19. No będzie nareszcie wygrana jakaś. 12 to już bliziutko. 7 nie ma. Dwójki też nie ma. I 21 nie ma. Kolejne 38. Mam drugą wygraną, ósemka. No fajnie. 16 nie ma. 25 i 6 też nie ma. Dobrze, to tak, 19. Mamy 20 zł, a pod ósemką jest dyszka. Płynne złoto daje nam 30 zł. Dobra. Bonus 7 teraz. Wersja zielona. Szukamy siódemki albo pliku. Są wiśnie, chmury, podkowa. Tutaj jest balsam, diamenty, arbuz, dalej perła, plecak, piłka, palma, zegar, narty, kawa. Tu jest karta, rower, awokado, korona, słońce, biedronka i gwiazda. Czyli bonus też jest przegrany. Góra kasy teraz. I szukamy 49, 36, 21, 18 oraz 12.
A jest 13. No, myślałam, że będzie lepiej, ale nie. 16 nie ma. 11 też nie. 27 i 42. Pusto. 49 jest wygrana. No, coś będzie jeszcze. 25, 31, 43 i 33 nie ma. 44, 35, 39, 22 blisko i 34. A jest dwunastka. No to fajnie. Druga wygrana. 48, 19, 29 i 15. To mamy tak, pod 49 jest dyszka i pod dwunastką jest dyszka. Dobra, jest 20 zł na góra kasy. Teraz na dobry rok szukamy dwóch identycznych kwot. Styczeń jest pół miliona i 10 tysięcy. Luty 500 i 10. Marzec jest wygrana 10 i 10 w marcu. Kwiecień 20 i stuwa. W maju mamy 20 i 10 tysięcy. W czerwcu 50 i stówka. Lipiec dwie różne. Sierpień 1000 i 200, pół miliona i 1000. W październiku nie ma. W listopadzie też nie. I w grudniu są różne. Tu możemy znaleźć dzwonek, a jest gwiazda i choineczka, są figurki. No dobrze, ale dyszka jest. Także zbieramy. I ostatnia, pełny portfel. Co tam nam dzisiaj tutaj portfel zaoferuje? Szukamy wygrywających 24, 31, 9 i 29.
Mam tak, piątka, trójka, 32 to blisko, siódemka nie ma, jedenastki nie ma, 26, 19 i 20 nie ma, 22, 27, 8 blisko, 13, jest 10, 17, 25 i 18. I ostatni rządek, tu jest 14, nie ma, jedynki nie ma, 21 nie ma i 34 też nie ma. Ok, to zobaczmy karty. Dzisiaj najpierw karty. Walizka i klucz, moneta i banknoty. Dalej jest walizka i diament, moneta i diament, pierścionek i banknoty. Tutaj mamy klucz i monetę, banknoty i klucz i pierścionek z monetą. Ok, trzy takie same kwoty. Jest 60, 50 tysięcy, 5 tysięcy, 5 tysięcy po raz drugi, 60 po raz drugi, tu mamy 30, 100, 150, drugi raz 30, 200, 200 i 50 tysięcy. Także portfel drugi przegrany K oraz co tutaj jest jeszcze? KM. Dobra, to jest przegrane, ale mamy tak, mam płynne złoto daje 30 zł, góra kasy 20 to jest 50 i dyszkę na dobry rok 60 zł na 85, także myślę, że nie jest już tak źle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!